Cześć kochani, tutaj MaMi. W filmie, którego na kanale nie było, bo czas bardzo leci, chyba cztery lata. I chcę na nowo trochę przerobić to, co w minimalizacji nie jest takie świetne, co w minimalizacji gdzieś mnie tam dotyka, co mi gdzieś tam przeszkadza. I mam nadzieję, że Wy też napiszecie swoje przykłady takich rzeczy, które przy minimalizowaniu, minimalizacji, jak tam chcecie, gdzieś Was najbardziej dotykają, bo to nie jest zawsze tak, że są cukierki, kolorowa łąka, piękne kwiatki. Czasami jest naprawdę ciężko, czasami to denerwuje. W ostateczności muszę Wam od razu powiedzieć, że jestem zadowolona z tego, że wskoczyłam gdzieś na tą drogę minimalizowania, że wyrzucam, że sprzątam, że ograniczam, ale są minusy, o których zdecydowanie z Wami chcę szczerze porozmawiać, zwłaszcza dlatego, że wiem, że większość z Was gdzieś tam nadgryza ten temat, gdzieś tam pracuje nad sobą, więc te Wasze przemyślenia będą fajne, dogłębne i na pewno z chęcią poczytam. Ja lecę z moimi, bo naprawdę jest o czym porozmawiać, o problemach, które się odczuwa. Minimalizacja wpływa na relacje i ogólnie na odbiór wszystkich osób, jakie spotykasz na swojej drodze życia. Przynajmniej u mnie tak jest, u mnie tak było z minimalizacją zdecydowanie. Nie jest to tak, że mam jakiś tam problem z moim mężem, bo on akurat z automatu, można powiedzieć, jest minimalistą, wiecie, nie wyszukuje nie wiadomo ilu rzeczy, wie czego chce, wie co chce kupić regularnie, po co nigdy nie sięgnie i tego typu rzeczy. Natomiast już na przykład bardzo wpłynęła na odbiór tego, jak postrzegam osoby choćby z internetu. Jest masa, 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 naprawdę masa, powiedziałam to ostatni raz, kont, które u mnie poszły tak, bo jeżeli cały czas robisz haule zakupowe, pokazywanie ubrań, zamawiasz po prostu tonę ubrań, żeby pokazywać je innym, jeżeli całe twoje konto się na tym opiera, jeżeli z konta vlogowego, które miało fajne wyświetlenia, robisz bardzo wiele po to, żeby pokazywać cały czas haule zakupowe, haule zakupowe, co jest fajnego w Pepco, Kik i tak dalej, to u mnie po prostu odpada i jeżeli takich treści jest za dużo w stosunku do treści vlogowych, dlatego Was ostatnio właśnie pytałam, kogo tam z vlogów oglądacie i jeżeli macie kogoś do polecenia, to dalej jak najbardziej piszcie, bo dalej uwielbiam i dalej szukam, to po prostu odpada. Nie chcę tam nikogo uświadamiać, nie chcę tam nikomu pisać, bo każdy niech żyje tak jak chce, ale takie treści już nie są przeze mnie oglądane, takie kanały nie są już przeze mnie oglądane. Na co dzień, jeżeli spotykam się z osobami, które mówią, że kupiły, nie wiem, za dwieście trzysta złotych e, mega rzeczy w Pepco, Kiku i tak dalej, to po prostu już się nie wgaduję, bo nie chcę psuć żadnej relacji i niech każdy robi to, co chce, ale czuję jakąś taką rezerwę, więc bardzo mocno wpływa to na relacje, na odbiór społeczeństwa, na odbiór wszystkich osób naokoło i o ile kiedyś mi to nie Nie przeszkadzało, później gdzieś tam ciągnęło do romansu, no bo jeżeli ktoś mówi, że to jest jednak fajne, to może to jedno bym sobie kupiła. A teraz po prostu omijam szerokim łukiem. Dajcie znać, czy u Was jest tak samo, że gdzieś Wam to przeszkadza i czy macie takie osoby w swoim otoczeniu, które są maksymalistami i Was gdzieś to dotyka. Ja na szczęście w zasadzie to nie mam, a więc spokojna moja rozczochrana. Coś, o czym się nie mówi i co jest po dwóch stronach barykady, dlatego że to, że dzięki minimalizacji mam więcej czasu, no to oczywiście mam mniej rzeczy, mniej, mniej wyszukuję tego wszystkiego i tak dalej, więc mam więcej czasu. Ale na minimalizację też trzeba mieć czas. Ostatnie moje lata um, opierały się na tym, że tak naprawdę w dni wolne gdzieś nad tym pracowałam i słuchajcie, do dzisiaj tak jest. E, Za niedługo, już w przyszłym tygodniu będziemy mieć wywóz gabarytów i od dwóch, trzech tygodni gdzieś tam w wolnych chwilach patrzę, co ja chciałabym wywieźć, dlatego że gdzieś mi się to tam, wiecie, plątało po domu. Wiedziałam, że to jest do gabarytów, ale jeszcze czekałam. E, więc jest takie wyszukiwanie. I jest wyszukiwanie na sprzątanie, czasu na sprzątanie toaletki. Jest wyszukiwanie na e, przeglądanie tych samych szafek po pięć razy, żeby się upewnić, czy tam już jest w porządku, czy jeszcze chciałabym coś poprawić. Jest wreszcie wyszukiwanie, choćby i takie, e, że bardzo dużo czasu, nie powiem, że straciłam, ale poświęciłam na to, żeby oglądać na przykład amerykańskie kanały o minimalizmie. Zawsze, jak zawsze, Minimalist, ten dokument na Netflixie to już chyba oglądałam dwa albo trzy razy i do dzisiaj osoby w nim występujące obserwuję na Instagramie choćby i więc musisz mieć na to czas i nie oszukujmy się, jeżeli zaczynasz w to wchodzić, jeżeli zaczynasz minimalizować, to nie będzie tak, że poświęcisz cały jeden dzień i wysprzątasz dom. Absolutnie nie. E, że poświęcisz um, kilkanaście godzin i po prostu będziesz mieć już na zawsze czysty salon albo już na zawsze czystą piwnicę, więc trzeba mieć na to czas. Ten czas naprawdę trzeba poświęcić, trzeba do tego przysiąść. Czasem będzie lepiej, ale ten czas i tak zawsze jest potrzebny, dlatego że no, ja nie mam dzieci na przykład, ale jeżeli ktoś ma dzieci, no to wiadomo, że coś nowego w domu się pojawi, znowu to będzie trzeba oczyścić, znowu to będzie trzeba przejrzeć, pakowanie tego wszystkiego i tak dalej, to cały czas schodzi i to nie jest tak, że przynajmniej na początku zyskałam mnóstwo czasu, bo nie traciłam go na przeglądanie, nie wiem, choćby i holi zakupowych tych nieszczęsnych, czy scrollowaniu Instagrama w poszukiwaniu jakichś zakupów, ale musiałam go poświęcić na to, żeby zacząć oczyszczać.
Ciągła praca nad sobą. I to nie jest łatwe. Mogłabym to porównać chyba do osoby, która jest na diecie i mogłaby sobie robić soboty z cheat mealem. Ale tutaj to nie przejdzie, bo jak sobie zrobisz taki cheat meal i zaczniesz na przykład e, kupować albo przeglądać, to zazwyczaj kończy się to źle. Kończy się to jakimiś wyrzutami sumienia i tak dalej. E, więc to jest cały czas ciągła, ciągła, ciągła praca nad sobą. To jest konsekwencja. To jest, jeżeli chcesz osiągnąć ten swój pułap, który gdzieś tam sobie określiłeś, no to jest to e, każdego dnia pilnowanie siebie, e, jest to e, osiąganie celów, to jest stawianie sobie tych celów, e, jest to ciągłe przeglądanie rzeczy, więc tak naprawdę ta ciągła praca nad sobą jest tu niesamowicie istotna i lepiej nie odpuszczać, bo może być tak, że jak odpuścisz za drugim czy trzecim razem, to już po prostu popłyniesz, bo będzie Ci przykro, bo to, co było u mnie, będzie Ci się nudziło, będziesz szukał jakiejś rozrywki, bo pójdziesz na zakupy i wrócisz z siatką rzeczy do domu, czy jakichś innych rzeczy. To cały czas trzeba myśleć o tym, jaki jest cel, że robisz to dla kogoś, robisz to dla siebie. I mówię tutaj dla kogoś, na przykład w porównaniu do tego, jak było kiedyś, to mój mąż bardzo docenia, że nasze wolne dni to nie jest gdzieś tam przegląd zakupów na zasadzie jedziemy do galerii oglądać, że to nie jest układanie szafy, że to wszystko można ogarnąć i tak z całkiem zabawnych rzeczy. To nie wiem, czy nie będziemy mieć kolejnej szafy tutaj, dlatego że przez wiele lat walczyłam z tym, że kapy na łóżko, pościele i tak dalej mamy po prostu pod łóżkiem w pojemnikach i jednak chyba wolałabym, żeby to było po prostu w szafie, szafie, żeby mieć taką szafę a la gospodarczą, żeby móc tam składować rzeczy, które są pochowane. Dzisiaj mam na nie miejsce, są w określonych miejscach, ale po prostu wolałabym, żeby były tutaj jednak z nami w salonie, więc jest to coś do przemyślenia. Natomiast to nie jest tworzenie nowego miejsca na nowe rzeczy, tylko po prostu na inne składowanie tego, co mam. Więc minimalizm jest konsekwencją, trzeba nad tym pracować. Ja jestem generalnie osobą, tak stwierdzam po czasie, e, która uwielbia zasady, która e, lubi się wokół tych zasad kręcić, która ma mocne poczucie jakichś tam określonych wartości i nie mam problemu z tym, że weszłam w minimalizm, ale czasami jest naprawdę ciężko, e, bo chciałoby się zaromansować, a się nie romansuje. I tu przechodzimy do kolejnego punktu. Zdecydowanie wyrzuty sumienia.
Ja nie mówię tutaj o wyrzutach sumienia na zasadzie poszłam w tango i przyniosłam ze sobą do domu połowę sklepu, ale mam wyrzuty sumienia w stosunku do tego, czy naprawdę czegoś potrzebuję. Mam wyrzuty sumienia w stosunku do tego, że coś mam, a nigdy tego nie używałam. Ostatnio odkryłam na przykład, że w momencie, kiedy moja siostra kupowała mi zestaw Rokoko, to jest po prostu zestaw zastawy stołowej, który do dzisiaj uwielbiam, jest piękny i tak dalej, to od sklepu internetowego i też mi to dała, dostała na przykład szklane kubki sowy z zakrętką. Nigdy ich nie używałam, odkryłam je ostatnio, jak robiłam przegląd szafki i miałam takie... No gdyby człowiek wiedział, to może by nawet napisał, bo się ze mną kontaktowała, żeby napisać do sprzedawcy, żeby tego nie wysyłał, bo mam coś teraz w domu, czego nie chciałam i mam wobec tego jakiś tam wyrzut sumienia. I to nie jest tak, że jest zawsze słodko, cukierkowo i na koniec dnia jesteś z siebie dumny. Czasami po prostu masz dość. I jeżeli pracujesz nad czymś wiele miesięcy i nagle się okazuje, że masz problem rozstać się z tą jedną rzeczą, że kupiłeś coś i to nieużywane po prostu się rozleciało. Ja tak miałam wiele razy w wypadku na przykład perfum, które w ostateczności oczyściłam w tamtym roku i jestem z siebie dumna. Mam aktualnie jedne i to na razie mi wystarcza. Gdzieś tam jedne jeszcze mam na swojej liście, ale wiecie, nie chciałam wyrzucać. Wielką motywacją byliście dla mnie wy, dlatego że ktoś mi po prostu napisał, że nie psikaj się czymś starym, bo po prostu możesz mieć jakąś alergię skórną i tak dalej, więc wreszcie to wyrzuciłam. Zostawiłam jeden flakon do psikania butów, żeby się fajnie rozciągały, ale wyrzuty sumienia pojawiają się bardzo, bardzo często, dotyczą różnych rzeczy. Wyrzuty sumienia są związane też z tym, że na przykład chcę sobie kupić droższą wersję czegoś, czy to używanego, czy nowego, a przecież ta basic też by mi wystarczyła. Tak. Wyrzuty sumienia są bardzo częste i naprawdę dają w kość. I tak jest do dziś. Gdybanie. I to gdybanie pojawia się dlatego, że siedzimy właśnie tutaj i rozmawiamy na ten temat, bo jestem chwilkę przed moimi urodzinami. I mówiłam Wam to wielokrotnie, że żeby sama nie robić zakupów, mam swoją listę zakupową, którą przesyłam rodzinie, żeby każdy mógł mi kupić coś, z czego faktycznie będę korzystać, żebym nie musiała tego sprzedawać, żebym e, nie musiała, e, wiecie, gdzieś tego chować, być z prezentu niezadowolona i tak dalej. Jestem z moją rodziną blisko, więc to wszystko racjonalnie funkcjonuje i tak działamy. Natomiast jak ostatnio przeglądałam tą moją listę, to chociażbym chciała mieć te rzeczy, to na tej liście jest na przykład torebka, która po prostu mi się podoba i którą mogłabym mieć, ale potem mam takie, ale ty masz torebki, masz wystarczającą ilość torebek i tej torebki nie potrzebujesz. Na tej liście są też perfumy, ale w tym filmie, bo pewnie ten przykład pojawi się później, wspominam Wam, że mam jedne perfumy, z których nie korzystam aż tak często, więc po co mi drugie?
Na tej liście są też kredki. Mam za dużo kredek. Nie potrzebuję tych konkretnych. Mogłabym poprosić o doświadczenia, ale ja jestem osobą, która no, nie lubi nic spontanicznego. Nie lubi, jeżeli dostaje jakieś, nie wiem, masaże i tak dalej. Nie, nie znoszę takich prezentów i jestem bardzo określona i bardzo sztywna wbrew wszystkiemu. Więc doświadczenia też raczej nie przejdą. No nie wiem, mogłabym do, do, od kogoś dostać bilet lotniczy albo wiecie, jakiś bon do Ryanaira. Ale szczerze powiedziawszy, nasze życie, tak całkiem szczerze, kręci się wokół też mimo wszystko lekarzy i to nie jest tak, że nasze wyjazdy mogą być spontaniczne, bo mogłabym się obudzić z ręką w nocniku e, i dowiedzieć się, że na przykład teraz nie mogę lecieć, bo czekają mnie jakieś ważne badania albo coś takiego i to odpada. Więc tak, to jest gdybanie, to jest szukanie balerin po piętnaście razy, to jest odsyłanie, zamawianie tego typu rzeczy. To jest cały czas praca nad sobą, ale jednocześnie zastanawianie się, czy tego na pewno potrzebujesz, a po co ci to, a przecież masz. I po prostu ta minimalizacja nie jest zero-jedynkowa, ale bardzo mi to ciąży i zawsze Wam to podkreślam, że na wszystko patrzę dziesięć razy, przez co czasami tracę radość z tego, co mam. Ograniczenie spontaniczności. I to nie jest tak, że na poprawę humoru chcę pobiec do sklepu i sobie coś kupić. Że na poprawę wystroju wnętrza chcę kupić nowy mebel i tak dalej. Że chcę coś powymieniać. Ale ograniczenie spontaniczności sprawia, że wszystko jest przemyślane dosłownie dziesięć razy i w pewne dni normalnie każdą jedną decyzję podważam. E, teraz mówię Wam o tym filmie, przygotowujemy się praktycznie do, pra, prawdopodobnie do drobnej zmiany w salonie i ta zmiana jest tak przemyślana. Ja zaczęłam czytać, skorzystać z czata G P T, żeby to sobie wygenerować, sprawdzałam inspiracje w internecie i szukałam mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo rzeczy, podczas gdy kiedyś po prostu poszłabym do komputera i kupiła te rzeczy jednego dnia, zamówiła i później e, zrobiła ten remont, a teraz trwa to miesiącami, żebym ja sobie przemyślała, czy ja na pewno tego potrzebuję. Możecie sobie odmówić zakupu czegoś, co jest na przykład ręcznie robione, jesteście na wakacjach i naprawdę zobaczycie to tylko raz. Ja tak miałam na przykład w tamtym roku w Bawarii, odmówiłam sobie zakupu takiej ręcznie robionej figurki do domu, naprawdę była ręcznie robiona, bo stwierdziłam, że jej nie potrzebuję. Teraz nie będę jechać do Bawarii i jej nie upoluję. To jest życie w sztywnych ramach, które nie mają elastyczności. I to ograniczenie spontaniczności to są przeróżne wydatki, to jest czasami też postępowanie. Jedyna spontaniczność, na jaką sobie w tym momencie pozwalam, to tak naprawdę spontaniczne wyrzucanie, o którym Wam mówiłam, że czasami nie czekam, tylko po prostu jak mnie coś denerwuje, chwytam to i wyrzucam. I koniec, i już się z tym rozstajemy.
Więc na pewno ograniczenie spontaniczności jest bardzo mocne i czasami też blokada przed wymianą, to znaczy mogłabym wymienić coś na wygodniejsze, ale jeszcze mam to stare, jeszcze działa, więc po co? Wiem, że to nie jest tak, że przy wyrzuceniu jednej rzeczy kupię dziesięć innych albo zastąpię ją zaraz czymś, ale prosta sprawa jest taka, prosty przykład. Ostatnio kupiłam, słuchajcie, buty na wyjścia naokoło domu i tak dalej, bo przez lata Wam mówiłam, że ja mam buty, ale nagle okazało się, że te są trochę ciasne, te są niewygodne, te są trochę zdarte i tak pracowałam na tych trzech parach i naprawdę chodziłam w nich na zewnątrz, ale w końcu stwierdziłam, dziewczyno, kup sobie, kurczę, po prostu te buty. E, oczywiście długo ich szukałam, przeglądałam, sprawdzałam i tak dalej, ale kup sobie po prostu te buty, miej te buty, a nie docioruj na siłę te inne, które w niektóre dni, jak na przykład masz bardziej spuchnięte nogi, są po prostu ciasne i chodzisz w nich tak i to jest bez sensu i te buty, które, z którymi się rozstaję, za niedługo zobaczycie w projekcie Denko, więc czasami z ograniczeniem spontaniczności zdecydowanie walczę. Minimalizacja to też bardzo często trudna decyzja. Musisz się określić, jak będziesz postępować. Minimalizacja to bardzo często trudne decyzje pod tym względem, że wiesz dobrze, że czas się rozstać z czymś, czego nie potrzebujesz, z czymś, czego, do czego masz sentyment. I bardzo często w takich różnych przykładach podają, że mogłeś wyrzucić coś, pozbyć się czegoś, za czym jednak będziesz tęsknił. Z perspektywy lat nie mam rzeczy, za którą tęsknię, zdecydowanie nie, ale czasami uważam, że zbyt mocno przykręcałam sobie śrubkę. Jestem dumna z tego, że gdzieś tam tą śrubę sobie przykręciłam mocniej i że mam już te osiągnięte efekty, ale jednak mimo wszystko czasami mogłam postępować trochę delikatniej, na przykład nie poświęcać, o czym Wam mówiłam, całych dni wolnych absolutnie na pozbywanie się, sprzątanie i tak dalej. Zrobiłam po prostu to teraz, w, poświęcając na tą mniejszą ilość czasu, więc mm, to jest przykręcanie sobie śruby, to śruby to są rozstania z rzeczami, które lubicie, które trzymacie z sentymentu. Z perspektywy czasu muszę Wam powiedzieć, że zawsze po czasie jest lepiej. Jeżeli Ci jest ciężko coś wyrzucić, ale wszystkie argumenty przemawiają za tym, żeby to wyrzucić, to to wyrzuć i za jakiś czas zobaczysz pozytywy. Nie będziesz za tym tęsknić, będziesz się cieszyć, że masz odzyskane miejsce i całą resztę z tych rzeczy, że będziesz dumny z siebie, że możesz wyrzucać, że możesz na tym pracować i tak dalej. To jest świetne, ale naprawdę, naprawdę, naprawdę czasami jest to związane z rozstaniami, z jakimś smutkiem, z rozczarowaniem samym sobą, że to w ogóle miałeś, więc u mnie zdecydowanie te argumenty przeważały. Naprawdę bywało ciężko, ale to po prostu trzeba zrobić.
Kochani, dajcie mi koniecznie znać, czy te moje podpunkty w jakiś sposób Was tam dotknęły. I dzisiaj przede wszystkim życzę nam konsekwencji, bo bardzo łatwo zboczyć z tej drogi, poszukać jakiejś innej alternatywy, po prostu zrezygnować, a życzę nam konsekwencji w tej pracy nad sobą i samej radości z tego, że to robimy, bo naprawdę jest o co walczyć w tej kwestii. Nie ma lepszej inwestycji czasami niż inwestycja w siebie. Pa, pa kochani, trzymajcie się, do następnej niedzieli. Dzięki za to, że jesteście i oglądacie.